Co za ludzie, gdzie jest moja lala? Wokół idzie tyle księży, pełna jest ich sala. Tu przede mną patrzowi stoi stół zielony. Co to będzie? Co za uczta? Jam na nią proszony. Gdzieś w powietrzu słychać jęki, tuż przy mnie trup blady. Na dorożkę kładą sofę i jadę na zawady. Aby zatrzeć ślady zbrodni, spycham ją do wody. Teraz będę miał prawdziwe z Helcią rajskie gody. Idę, płynę z napełnioną duszą wrażeniami, a do ucha mi coś szepcze, zbrodnia nad zbrodniami. A muzykę jakoś słyszę, muzykę w oddali, a me serce namiętności ogień straszny pali. Patrzą na mnie dziwnym wzrokiem, śledzą moje ruchy, cisza wokół, także słychać brzęczenie muchy. Wielki Boże, jam przed sądem karać mnie będziecie, moją Helę mnie oddajcie i drogę me dziecię. Jam ją kochał jak nic w świecie, ideałem mym była ona, a za dziecię życie oddałbym. Była słodka i anielska i kochała mnie, jak piosenka jaka sielska płynęły nam dnie. Miałem flotę, miałem brylanty, usteczka jej, za raj ziemski cenne fanty dałem Heli swej. A że zazdrość jest na świecie, idę już przed sąd. Krepnie woda, czyż nie wiecie, a w niej silny prąd. Dziś widzę, żem kiep, takież moje ślubne łoże, ja w takim dniu żyję jeszcze. Boże, Boże, co ja pocznę tu. Wzięli w ręce jakieś karty, sąd czyta wyroki, a podsądny znów badawczo uczwili swe wzroki. Precz mi z drogi, bratobójca chce wyznać, co czuje. Ja wiem, że sprawiedliwość za to w kajdany mnie skuje. Precz z habitem, mogłem nosić go w klasztornej celi. Teraz nie chcę, czy słyszycie? Ja chcę mojej Heli. Ja mam jeden do niej prawo, precz z drogi ciekawi, czarne mrowie tylko równy niech mi opór stawi. I wierzchnęli, jakby srogość wyczytali z twarzy, a ja wsiadłem do karety pod eskortą straży. Pośród gwaru podziwienia, wśród hałasu ludzi, oto zbliżam się do tiurmy, strach się we mnie budzi. Hej, dozorco, być kluczami w mojej kazamacie, by takiego puścić księdza, ile chcesz, mój bracie, a puść mnie, a daleko, tak mi źle na świecie, chciałbym raz choć jeszcze jeden być przy mojej Heli. A tym słowem wyrok słyszę, to lala ze stolicy, jakże mnie razi ten wyrok, ten wyrok, ten wyrok.